Cześć, witam Was w kolejnym odcinku LPG Majstra. Temat niby banalny, ale przy bliższym poznaniu okazuje się nie taki całkiem banalny. Otóż, jak prawidłowo obliczyć realne zużycie paliwa? Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam w prostych słowach powiedzieć, jak ja badam zużycie paliwa przez samochody, którymi jeżdżę. Oczywiście w moim przypadku będzie to zużycie zarówno benzyny, jak i gazu. W Waszym przypadku również, chyba że jest wśród Was ktoś, kto na razie jeździ tylko na benzynie i dopiero się zastanawia nad montażem instalacji gazowej, więc te informacje będą dla niego bardzo cenne. Na początek chciałem obalić pewne mity, mianowicie nie można ślepo wierzyć deklaracji producenta, ile pali dany samochód. Zazwyczaj praktyka pokazuje, że samochody palą więcej. Mnóstwo jest czynników, mnóstwo zmiennych, które na to wpływają, ale o tym powiem w innym odcinku, który będzie inaczej zatytułowany, a wracamy do naszego podstawowego tematu. Po pierwsze, tankujemy do pełna, to jest pierwsza zasada, i resetujemy licznik dziennego przebiegu. Możemy sobie też w notesie, i to ja czynię zawsze skwapliwie, zapisać, kiedy tankowaliśmy w kalendarzu, ile weszło benzyny, ile weszło gazu i proponowałbym nie mierzyć w przedziale 100 km, tylko w dłuższym. Ludzie mają taką tendencję, że mierzą na trasie zużycie paliwa. Realne zużycie paliwa ja bym mierzył w cyklu jakby naszego życia, czyli najlepiej ile zużyliśmy paliwa w miesiącu. To nam da też porównanie, jak zmienia się zużycie paliwa w zależności od pory roku. Bo zauważycie, że w ciepłe dni samochód pali znacznie mniej jak w dni takie jak dzisiaj, jesienno-zimowe. Ale to też nie jest temat na dzisiejszą lekcję. Jeżeli już zatankowaliśmy i ruszyliśmy w trasę, to warto też w tymże naszym kalendarzu, żeby nam ułatwić pewną interpretację, czy nawet w rozmowie potem z warsztatem gazowym, żeby sobie zapisać, jakie były warunki drogowe. Mam tu na myśli natężenie ruchu, jaką mniej więcej poruszaliśmy się prędkością, jakie to były godziny, bo inaczej będzie jechać o godzinie 16, a inaczej będzie jechać o 5 rano. Mimo że droga może być kompletnie ta sama. Do tego dochodzi jeszcze kwestia warunków atmosferycznych, a tu mam na myśli przede wszystkim porwisty wiatr. Porwisty wiatr przeciwny bądź boczny potrafi znacznie podnieść zużycie paliwa. Rozpoczynamy jazdę.
I słuchajcie, może zaistnieć taka sytuacja. Opowiem Wam realną bardzo sytuację. Otóż nie tak dawno na kanale widzieliście, jak jechałem wraz z Mateuszem naszym GMC. Jechaliśmy najpierw z Łodzi do Walimia, miejscowości położonej za Świdnicą. W Świdnicy tankowaliśmy, bo w Walimiu odbywał się rajd Walimska Zimówka. Pokonaliśmy tą trasę, wyjechaliśmy z Łodzi około godziny 14, ruszyliśmy w stronę Walimia. W Świdnicy była stacja benzynowa, poruszaliśmy się drogą S8, prędkością około 120 na godzinę. Raz zrobiliśmy taki eksperyment, jechaliśmy za ciężarówką, jechaliśmy na tempomacie, ustawiłem tempomat na 90 chyba tam 4 km na godzinę, utrzymywaliśmy się za ciężarówką. Komputer wtedy rekordowo niskie spalanie wskazywał. Czasami jechaliśmy 140, no to było dużo więcej. Jeżeli zapytacie ile, to potrafiliśmy zejść do 8 litrów na 100 km, a potrafiliśmy bez problemu osiągnąć spalanie rzędu 30-40 litrów, jeżeli jechaliśmy ponad prędkości dopuszczalne. Tak czy inaczej, pokonaliśmy 276 km z Łodzi do Świdnicy i zatankowałem w Świdnicy 49,5 litra gazu. Ilość paliwa dzieląc przez liczbę kilometrów i mnożąc razy 100, wykonaliśmy to działanie i okazało się, że GMC spaliło 17,9 litra gazu na tym dystansie. To nie jest oczywiście pełna informacja i jego realne zużycie paliwa, ponieważ on jeszcze dolewa benzyny, jeszcze używa benzyny do rozgrzewania i tak dalej. Załóżmy sytuację, że <clears throat> jechalibyśmy na samej tylko benzynie, wtedy to zużycie benzyny zapewne byłoby na poziomie około 15 litrów, co przy tak wielkim samochodzie nie jest to wcale dużo. Nie będę dzisiaj bardziej rozwijał tematu realnego zużycia paliwa. Powiem tylko, że trzeba zapisywać warunki jazdy i uwzględnić te wszystkie zapiski potem, jeżeli chcemy dyskutować, ile spala nasz samochód, bo to jest niezwykle istotne, czy instalacja gazowa będzie nam się opłaciła, czy też się nie będzie opłaciła.
I mówię o tym też dlatego, że bardzo jest ważne, że każdy kierowca powinien być świadomy tego, ile naprawdę spala jego samochód. Także zachęcam Was do takich pomiarów. Jeżeli takie robicie, piszcie w komentarzach, jaki macie samochód i ile on zużywa Wam paliwa. Będzie to bardzo cenne i w kolejnych filmach będę rozwijał ten temat o bardziej szczegółowe czynniki, które wpływają na to, że dany samochód pali tyle, tamten tyle. Porozmawiamy o dotryskach, porozmawiamy o słynnym dotrysku, bo to każdego to interesuje, ale najpierw zacznijmy od podstaw, czyli regularne sprawdzanie, tankowanie i zapisywanie, jakie są warunki. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne, jak i do subskrybowania kanału, łapek w górę i żegnam się tradycyjnym na gazie.